10 najbardziej dochodowych lokalizacji w Wielkiej Brytanii. East Ayrshire rentowność 8,48% średni rent, 504 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 71 334. West Dunbartonshire rentowność 8,40% średni rent, 562 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 80 326. North Lanarkshire rentowność 8,07% średni rent, 573 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 85 225. Renfrewshire rentowność 8,97% średni rent, 606 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 91 249. North Ayrshire rentowność 7,94% średni rent, 524 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 79 237. Burnley rentowność 7,92% średni rent, 493 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 74 681. Hartlepool rentowność 7,80% średni rent, 481 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 74 048. Middlesbrough rentowność 7,64% średni rent, 531 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 83 333. Sunderland rentowność 7,61% średni rent, 546 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 86 078. Inverclyde rentowność 7,55% średni rent, 568 średnia wartość wynajmowanej nieruchomości, 90 264.